Aha!
Джей, битмейкер, эй, уличный денсер, шейкер.
Czy wy też tak tańczycie?
Go. Faint trip, Balafour.
Hejka, moi kochani trupiarze, witam serdecznie. Przed nami druga część naszej tajemniczej gry Stranger Ville w najnowszym dodatku The Sims cztery. I mega się cieszę, że tak bardzo wam się spodobała ta seria i pytacie mnie ciągle o to, kiedy jest następny odcinek. No to właśnie teraz, jak to oglądacie, haha. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w naszym domu i ja zrobiłam naszej rodzince ściany, ale nie zrobiłam jeszcze dachu. Pisaliście mi po pierwszym odcinku, żebym zrobiła im ten dach, jak oni mogą żyć bez dachu, że kapie im na nosy. Proszę bardzo, proszę bardzo. Przy okazji ja już jestem w ogóle, buziaki, ja już jestem na kamerce również, ponieważ na ostatnim strumyczku mnie nie było, bo byłam chora, teraz jestem zdrowa, więc wiecie, oprócz tej wspaniałej rozgrywki podziwiali mnie. <laughs> I słuchajcie, co my tu mamy? Na czym skończyliśmy? A mianowicie skończyliśmy na tym, że udało nam się wejść do tajnego laboratorium i mamy niekompletny kombinezon ochronny, którego musimy uzupełnić. Musimy skontaktować się z kimś, kto jest wojskowym i go zapytać o szczegóły, jak zdobyć zarodniki. Dobrze, że zrobił nam hamburgery. Zjedzmy po hamburgerze i potem zastanówmy się dalej. Przypomnę wam tylko, że cała akcja polegała głównie na tym, yy, słuchajcie, że tutaj wydarzyło się jakiś wybuch, erupcja i ona właśnie spowodowała to, że pojawiła się jakaś dziwna mgła i to prawdopodobnie spowodowało, że simowie z wioski zachowują się w ten, zachowują się w taki <laughs> sposób. Postaram się, słuchajcie, to ogarnąć, ale naprawdę to jest takie na zasadzie załatwienia spraw na przykład w urzędzie, że e, już jesteście prawie w domu, już macie, myślicie, że macie załatwione, a tam jeszcze, jeszcze jeden dokument, a może jeszcze dwa dokumenty.
Ooh.
Dos Mikos Karenzi, Funchil Bratza, Bomb, Rabarani Bombium, Andolza Tau.
No niby tak nie wolno, ale co tam? Rząd ma takich na pęczki, trzymaj. I to się nazywa właśnie biurokracja.
Uh, Haru. Senafesh.
<laughs> Dobra, ej, słuchajcie, mamy ten wykrywacz, uhuhuhu, ale...
Yanabi Boro. Funny, funny.
Ej, słuchajcie, patrzcie, co zobaczyłam, co odkryłam tutaj w toalecie. Koleś ma roślinę, wychodzi mu z toalety.
Oh.
Dzięki, że mi czyścisz kibel. No nie ma sprawy, stary, mógłbyś sobie sam wyczyścić. Po to tu przyszłam cię odwiedzić, żeby ci czyścić kibel.
Funu.
Biafa Pelzo. Krimbo Akreach.
O, słuchajcie, uciekło.
Two hours later.
O, słuchajcie, kochani, brakuje nam tylko jednego zarodnika, żeby móc użyć tą, tej maszyny, więc zgaduję, że tutaj. Dobra, mamy piętnaście, możemy teraz użyć tej e, maszyny, aby skompletować dane dotyczące infekcji. Okej, nasza simka, nasza Jaśmin coś tam e, kombinuje przy tym urządzeniu i zaraz potem będziemy musieli znowu udać się do naukowca, żeby nam dał tą część do kombinezonu, żebyśmy mogli wejść tam dalej. Ale słuchajcie, nie będę już specjalnie podróżowała do miasta, tylko powtórzę podróż w to miejsce e, właśnie z tym naukowcem, którego już poznałam, z którym się zaprzyjaźniła. Lecimy do laboratorium i weźmiemy, słuchajcie, wszystkie nasze simy, e, które są, dawaj, robi nawet ze szkoły ci zwolnię specjalnie na tę okazję. Słuchajcie, biorę wszystkich. I lecimy z tymi wszystkimi osobami do laboratorium, żebym się czuła raźniej z Jaśmin, jak mamy wchodzić do piwnicy, gdzie nie wiadomo co jest dalej. Pewnie będzie jeszcze tysiąc innych przejść, do których będziemy musieli zdobyć pięćset innych rzeczy, żeby się dostać. O Jezus! Trzeba już użyć tego kombinezonu. I to będzie fajne, jak oni tu będą schodzili i będą tak mleli po kolei. Patrzcie, he, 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 wężykiem. <laughs> O, o! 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 Tak mi przykro. Podejdź tutaj razem. Użyj karty dostępu. Patrzcie, mój mąż idzie! O, ale daleko zaszedł, słuchajcie, rekord. Aż tutaj. Idziemy na dół. Okej. Jeszcze bardziej na dół musimy wejść. Słuchajcie. I z tego, co widzę, to w tym laboratorium, kochani, yy, tak jakby hodowali przeróżne rośliny, bo tutaj, jak widzicie, jest jakieś inne jeszcze, oprócz tej, tej co opanowała nasze miasteczko, ale tak jakby wiecie, inne wersje tych roślin. No to nieźle, nieźle, słuchajcie. Dobra, coś mi się wydaje, że to jest na tej zasadzie, że jak teraz tam wejdziemy, zapiszę w razie czego. Bo mi się wydaje, kochani, że jak teraz tutaj wejdziemy, nie? Tutaj, tutaj, to te pnącze, czy nie wiem, jak ja mam to nazwać, e, zaatakują nam Jaśmin. O kurde. Ale wielkie!
That's what she said. <laughs>
O kurde bele! Nie chcę się z nią porozumieć. Ja nie wiem, co mam zrobić. Spróbuj się porozumieć. Nie chcę. Walcz. Nie możesz walczyć z rośliną matką, kiedy masz cechę zainfekowana. Stwórz szczepionkę w analizatorze chemicznym, aby się wyleczyć. Nie możesz walczyć z rośliną matką, kiedy... Dobra. Rozumiem, nie mogę z nią walczyć, bo muszę się tutaj tak jakby wyleczyć, nie? Ale mogę spróbować się z nią porozumieć. I słuchajcie, wy, że jesteście ciekawi, co będzie, jak spróbujemy się z nią porozumieć, więc specjalnie na tą okazję zapiszę i spróbuję się z nią porozumieć, jakby nas zabiła albo coś. No nieźle. O kurde, nawrzeszczała na mnie. Porozum się. Zajebista. Bardzo fajna matka, która krzyczy na swoje dzieci. Patrzcie, gadam z nią. Kiwa głową! <laughs> What the heck? Ona jest szczęśliwa. Mój nowy, najlepszy przyjaciel, słuchajcie. Ale nie mam jej... O, jest! Matka! Niecierpliwa. Ten związek... Ten związek jest pełen napięć. Możliwe, że coś w nim jej się popsuje jeszcze bardziej. O kurde. O, ta poprawiła oceny. Ej, gram z nią dalej. Co ona robi? Czy ona będzie chciała nas zjeść? Słuchajcie, tak jakby spada nam e, poziom i teraz rośnie. Ta osoba jest ani przyjacielem, ani wrogiem. To całkiem e, przeciętna znajomość. Co tu mamy za krąż? Nie krąż. Idź tam z nią gadać. Zobaczymy, co się stanie. Będziemy mieli e, pełne, słuchajcie, na zielono. O, patrzcie. Dobre przyjaciółki. Mocny związek opiera się na zaufaniu i wspaniałych wspomnieniach. No zarąbiste wspomnienia, kurde. Jakieś gada z jakąś rośliną, która co chwilę chce cię zjeść albo zabić, czy nie wiem, co ona robi. Teraz ja krzycząc Oooo!
Dobra, lecimy. Ej, czekaj, co się stanie. Poproszę o prezenty, poproszę o owoc! Spróbuj się porozumieć. Dobra, jeszcze raz klikniemy porozum się. Żebyśmy byli takie best friends forever. Best F F. Poproś o prezenty. Poproś o bogactwa. Poproś o energię. Poproś o sukcesy w karierze. Poproś o wydłużenie życia. Aha, czyli w sumie można prosić o to, o co prosić się studnie życzeń na przykład. Dobra, spróbujemy po kolei. Poproś o bogactwo. Ciekawe, ile da nam hajsu. Tysiąc złotych! Ty, można codziennie przychodzić! O, nie mogę. Matka spełnia tylko jedną prośbę dziennie. Aha! Dobra, słuchajcie, to jest na tej zasadzie, że jakbyśmy ją poprosili na przykład o y, karierę, to byśmy dostali awans. Jakbyśmy ją poprosili o wydłużenie życia, to byśmy zostali cofnięci w danej grupie wiekowej lub dostali, dostali eliksir młodości. Jakbyśmy ją poprosili o y, energię, to byśmy pewnie dostali pozytywne nastrojniki, czyli to wszystko, co tam w studni życzeń, dupy nie urywa. I najlepsze będzie to, że ją teraz zdradzę. Słuchajcie, nie będę od nowa wczytywała tego wpisu. Zwyczajnie w świecie ją zdradzę. Dobra, zobaczmy, jak zrobić tą y, szczepionkę, żeby walczyć. Użyj wykrywacza infekcji, aby zeskanować skupiska zarodników i pielęgnuj dziwną roślinę, by otrzymać dziwny owoc. Aha! Czyli słuchajcie, ja muszę mieć ten dziwny owoc yy, i skupiska zarodników. Ja chyba... On ma... Ja że mam w ekwipunku, co on ma? Co mu się stało? Czemu on ma hamburgery zepsute w ekwipunku? Jeszcze sześć ich zostało. Co ty robisz? Chodźcie tutaj podzielimy. Ale ona jest naprawdę przerażająca. Nie wiem, czy oglądał ktoś z was y, Obcy? Taki, taki był serial, taki, znaczy film y, składający się z, kilki, z kilku części i tam a właśnie też była taka matka tych obcych, która siedziała na samym dole i rodziła je, była taka wielka. O, dało się. Dobra, mamy. Słuchajcie, zobaczymy, czy my będziemy mogli zrobić tą szczepionkę, czy musimy skorzystać z pomocy kogoś innego. O, mamy! Słuchajcie, możemy zdobyć szczepionkę. Czyżby to był koniec tej zagadki? Dobra, Jaśmin robi szczepionkę. Słuchajcie, wielki moment w świecie Simów. I jestem ciekawa, bo tam są dwie opcje. Walcz w pojedynkę lub walcz z kimś. I wiesz, wiecie, co mi się wydaje? Że najlepszą opcją byłoby, gdybyśmy e, dali tą szczepionkę wielu simom e, i wtedy byśmy tam w kilka osób, nie? Bo i mi się wydaje, że jeżeli są takie dwie opcje dostępne, to jeżeli pójdziemy same, to ona nas zje albo nam coś zrobi, a jak pójdziemy z kimś, to pewnie nie zginiemy. Dlatego najpierw pójdziemy sami! <laughs> Słuchajcie, będziemy zaraz sami umrzeć. Zobaczyć, czy umrzemy, czy nie. To będzie bardzo ciekawe doświadczenie naukowe. Dobra, robię tą szczepionkę. Eee, eksperymentalna szczepionka. Przetestuj, y, umie świecić. Ciekawe, czy ja będę musiała robić po jednej. Nie mogę z nią walczyć, bo muszę wybić szczepionkę. Także robimy zapisz. I teraz słuchajcie, przetestujemy tą szczepionkę. Ją wypiła. Słuchajcie, czyli ta szczepionka nie do końca zadziałała dobrze. Muszę przetestować na innych simach, żeby... O, mogę poprosić ją o owoc. Idę do niej po owoc. Daj mi owoc. O, wypluła. Dawaj, jeszcze raz mi daj owoc. O, już mam trzy, hehe. Cztery. Nie wiem, czy się wkurzy. Pięć. Co ona robi? Ale ona się... Co ona robi? Nie daje mi pełno tych owoców. Dobra, czyli mamy te owoce. Dobra, to słuchajcie, robimy tutaj, skanujemy. Ciekawe, co by się stało. O Boże, o nie, o nie, opętuje się! No i koniec. No i nie ma jej na trzy godziny. Widzimy się za trzy godziny. Ej, słuchajcie, yy, na zewnątrz dzieje się coś naprawdę niedobrego. Patrzcie na tą pogodę. Jest po prostu wichura. Jakieś pioruny. Niedobrze to wygląda. Ej, ktoś tutaj idzie w ogóle. Aha, to mój sim. Nie, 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 on tak biega znowu. Nie, proszę cię, nie, nie biegaj tak. Zatrzymaj infekcję! Słuchajcie, wróciliśmy do domu i dostaliśmy taki komunikat. Udało ci się odkryć źródło infekcji zagrażającej Stranger Ville. To ogromna roślina matka ukryta głęboko w czuleściach laboratorium. Jedynym sposobem na powrót do normalności jest pokonanie tej niecnej istoty. Znajdź lekarstwo na infekcję i przygotuj zespół, który podejmie się walki z rośliną matką. Słuchajcie, kochani, jak myślicie, kogo zwerbujemy do tej walki? Zagłosuję na Marcina Buraka. Zostawię łapkę w górę pod strowikiem i piszę w komentarzu hashtag burak. <laughs> Dobra, słuchajcie, na tym skończymy, bo dopiero akcja się zaczyna, czyli nasza przygoda Stranger Ville będzie miała trzy odcinki. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Kolejny odcinek zobaczycie już w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że również jak ja nie będziecie mogli się doczekać kontynuacji tego wszystkiego.
Dzięki bardzo za oglądanie, zostawcie subka i dołączcie do trupiarzy. Widzimy się na strumykach z Simsów we wtorek i na innych strumykach w inne dni w tygodniu. Trzymajcie się, życzę wam miłego dnia i miłych gierek. Hejka!